Cześć, jestem Pusiak i dzisiaj zagramy w Agar kropka io. Yy, tak. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest, to jest taka gra internetowa, na której się jest takim, jakby to powiedzieć, kółkiem, o. Yy, i trzeba zjadać mniejszych. Tak. Gramy sobie na tym trybie. Są tutaj różne tryby. Yy, trochę ścina, bo on... Nie wiem czemu nawet. No, bo nagrywam pewnie dlatego ścina. Chociaż nie. Dobra. Na spokojnie. Tutaj są jeszcze też takie jak zwane skiny. Że można na przykład, nie wiem, wpisać Poland i ma się taką podrobioną flagę Polski. Nie wiem, dlaczego akurat Polska jest podrobiona. Czy tam są jakieś, nie wiem, Hitler. Są jakieś wąsy. Więc tak, tutaj najważniejsze jest być pierwszym w tabeli. I nie dać się zjeść przez inny. Dobra. I tutaj trzeba też uważać na te zielone cośki, bo one tak jakby nas rozdzielają na małe części. Tutaj na spacji też można się rozdzielić na jakieś dwie części. Na W się daje kawałek z siebie, jakby to tak można powiedzieć. Trzeba uważać. No dobra. I tak tu się rozgrywa. Nie wiem, ile odcinek będzie grał, bo nie ma co mówić w tej grze, nie wiem, co wam tutaj opowiadać. A możemy nagrywać serię, jeszcze jest taka druga gra Mitos. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. I tam też o to chodzi, tam są jeszcze więcej trybów, z tego co wiem. I no tak. Zjem go. Nie, nie zjem go. No i tak, właśnie tutaj chcemy zjeść na przykład psa. To jest według mnie nienormalne trochę, ale okej. Yy, no dobra. No jak? Inni nas jedzą, a my ich nie możemy zjeść. Wiem, że jestem to słaby. Yy, dobra. Fajnie by było, jakby ktoś to oglądał. W to wątpię. I tak. No, pewnie proszę was, żebyście zlajkowali tam suby, dajcie komentarze. Tam o treści błędów czy coś. Na początku tak, na słabych tam programach będę nagrywał, później trochę tam najlepszy, trochę tak. Wiecie, jak bardziej ten temat ogarnę. No i tak. No. Jestem takim... O dobra, zjedliśmy kogoś. To nam nic nie dało prawie.
O, dobra. Trochę można się zdenerwować. Na razie nas w tabeli nie ma. Jest też gra Agar kropka io na telefon. Więc zachęcam do gry, jest nawet spoczko. No. I co by tutaj powiedzieć? Ten film będzie trochę krótki, pięciominutowy, bo nie mam co w ogóle tutaj mówić, nic. Trochę można się podenerwować. Nieraz widziałem, ktoś rzucał klawiaturą na YouTubie. Wolę tego nie robić. Dobra. Nas ścigają. Dobra. Na razie nas tabeli nie będzie. Chyba nas nigdy nie będzie. No ale innym to się jakoś udało. Jest, dobra. Coś jestem na fazie teraz. Jestem na fazie. Dobra, tam idą. No cofaj mi tam. Jest. A fajnie by było, jakbym się złączył. Bo jakieś Agar kropka io mnie ściga. Ma trzecie miejsce. Jeź go. Dobra, jadę mu, nie, nie. Jest, jest, jest. Czego pozjadałem? Dobrze, jest, jest, tylko żeby się złączył. O! O! Jak ja to zrobiłem? Nie wiem. Ale jest dobrze, więc chyba odcinek będzie trwał dłużej, dopóki mnie nie zją. Nie zjedzą. Fajnie by było, jakbym jakoś, nie wiem. Coś mi się udało tutaj było osiągnąć. Łukaszu. Mm, tam gościu nas ściga, a teraz my go będziemy ścigać, nie? No. Gra też jest... No trzeba w niej myśleć, szczególnie do, no dużo, żeby tam na przykład jakieś to na przykład te zielone popchnąć i tam wleci gościu w to i się rozdzieli. Też tak można. A to dla bardziej takich zaawansowanych graczy, jak dla mnie. Więc zachęcam do grania w tą grę. Piszcie, co bym mógł jeszcze nagrać. Jeszcze coś tam pewnie ponagrywam z Steama. Czy coś się znajdzie. Dobra, zjem psa. Zjem psa. Nie zjem psa. Kurde. Tu jest trochę ich. Mm. Dobra, się połączę. O, i zjem go. Tak, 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 tak.
O, fajnie by było go, tego lisa. Dobra, złącz się, proszę. Okej. Dobra, teraz szukam jakiejś ofiary. O, to jest Grecja. Jesteś... Jestem dziesiąty! Widzicie to? Ja w to nie wierzę. Jak mi się to udało? No dobra. No i oczywiście już mnie wywalono. Jak ja tego nienawidzę. Zaraz się wkurzę, to wyłączę. What? Ale dobra. No, o, go spróbujemy. Tam gościu go ściga, to tutaj zejdziemy. Może tego Grecję zjemy. Ty mi go zjemy. No i tak, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. Jest dobrze. Będzie tutaj uciekał. O kurde. Ucieknie nam. Nie mam pytań. Dobra, zatrzymał się. No chyba będzie bez sensu go gonić, tak. Gdzie, bo tu chyba... O, dzięki. Dalej chodź do mnie. Tak, cię lubię cię jeść. Gość napisał dog, zamiast doge. Ależ pięknie poszedł. Dobra, tamtego sobie opuścimy. I gramy tak z dziesięć minut będziemy w to grali. I wyłączę. Wiem, że to będzie ciężkie. Ale wyłączę to. O, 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 nie, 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 nie. Nie, nie, proszę. Proszę, nie. Włączcie się już te kulki jedne. Tak, tak. No! Nie, nie. A. Dobra, nie, jak mam to ugrać. Dobra, to na tym skończymy, bo już się trochę zdenerwowałem. Dobra, więc lajkujcie, komentujcie, subskrybuj, subskrybuj. Nie, nie. Dobra, wiecie co macie robić, nie? Subskrybować, o. No, i wiecie, nie? Cześć.